Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to start w Robinsonadzie Poznańskiej. Jestem właśnie pod Decathlonem, mam jakieś piętnaście minut do startu. E, dzisiaj na dystansie dwieście sześćdziesiąt siedem kilometrów, więc e, nie za dużo, nie za mało. Jak widać, jestem dosyć przygotowany, mam e, więcej niż tylko dwa bidony, bo jeszcze mam bukłak, więc znaczy, że będzie się działo. Dosyć rzeźko od rana, bo pokazywało jakieś siedem stopni, później w trakcie będzie na pewno trochę cieplej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. E, no tutaj najbardziej właśnie kwestia była rozkminy, jak się ubrać. Ja dosyć ubogo, jak na siedem stopni, czyli gołe nogi i bez rękawiczek. E, ale myślę, że zaraz wyjdzie słońce, trochę przygrzeje. Ja też postaram się trochę przygrzać i że będzie dobrze. Dobra, lecę powoli na start. Trzeba trackera odebrać. I co? Trzymajcie kciuki, aby tym razem wszystko było bezpiecznie.
Powodzenia, szerokiej drogi, mnóstwa satysfakcji i wracajcie ze wspaniałymi wspomnieniami na metę. Trzy, dwa, jeden, go! Powodzenia!
In the master's chambers, they gathered for the feast.
To jest ten moment, w którym możecie pokazać, że granice są tylko w głowie. Dwa, jeden, go!
Powodzenia!
W drogę!
Uwaga! Poznań, miasto Poznań. O, zielone, jak idealnie. O.
Tak to jest, jak się nie czyta do końca komunikatów startowych. Tu jest tak samo jak w Łodzi, czyli mamy trzydzieści pięć minut, żeby pokonać dziesięć kilometrów. Nie trzeba gnać. Ja tego nie wyhaczyłem, przyznam się szczerze. I trochę gnałem. Na szczęście na zielonych. Dobra. Więc spoko, startowałem szósta pięćdziesiąt pięć, trzydzieści pięć minut, czy o siódmej trzydzieści mogę to przekroczyć. Dobra, kawałeczek dalej jest punkt kontrolny. Jest siódma dwadzieścia dwa, więc mamy jeszcze jakieś osiem minut. Trzeba poczekać. A chcesz mieć dodany czas?
No, ale, że tak powiem, po co czekać?
<laughs>
Można jechać.
To jedź, no. Ja poczekam. Kurde, żebym wiedział, to on tak się nie śpieszył, to byśmy na styk wjechali. No, zapomniałem, zapomniałem bidonów, więc mam nowe. Dobra, uwaga! Uwaga tutaj. Okej. Okay. Śmiecik, okej. Spokojnie, spokojnie. Na jezdnię. Uwaga, słupek. Lewo. Wolne. Na czysto, na czysto. Uwaga.
Stop. Ja już zjadłem. <laughs> Dobra, ile to? Godzinka minęła ponad. Średnia dwadzieścia dziewięć. dwieście sześćdziesiąt mocy znormalizowanej. Jedzie się dobrze. Jedzie się dobrze, szybko. No. Z wiaterkiem póki co. Za zimno nie jest. No. Uwaga. Powinien być ślizgi, ale lepiej uważać. Dobra, dzięki. Jeszcze, jeszcze. Dzięki. No, muzyczka gra, można jechać. Dobra, jedziemy, jedziemy. Jak my będziemy mieli pod wiatr, to oni też będą mieli pod wiatr. Uwaga, proszę. Jedziesz, jedziesz. Do nas. I uwaga. Lewa, lewa. Lewa. A. Lewo.
Jak się czujesz? Kurwa. <laughs> Mówiłem ci, jedź swoje. Kolega pierwszy raz jedzie taki maraton. Nie ma doświadczenia. Velobirda chyba nie ogląda. I się zabrał z Velobirdem. Ale będzie miał przygodę życia. Średnia dwadzieścia dziewięć, dwieście sześćdziesiąt mocy znormalizowanej, już prawie sześćdziesiąt kilometrów. Idziemy mocno, ale jeszcze zapas jest. Priorytet jest jeden. I w lewo. Wolne. Kopanina. Oby nie było kopaniny w piachu. Albo na mecie. Ale telepie. Dobra, wolne. Dobrze idzie, dwa kilometry do Rafała. Można. Dobra. Stawiam wam wszystkim piwo. <laughs> Teraz już mnie nic nie interesuje. Ha! Nawet nie wiecie, jak się cieszę. <laughs> Niósł wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Co? Dobra. Uwaga. Brawo. Wolne. Dobra, żeby nie było, była sik pauza. trzy godziny, czternaście minut, średnia trzydzieści. Jak tam, w porządku? Dobra. No, plan zrealizowany. Co do minuty, tak liczyłem dwie godziny trzydzieści minut i złapiemy Rafała. I tak było, faktycznie. Odliczając trzydzieści minut wjazdu z miasta. trzydzieści pięć nawet. No, fajna ekipa, dobrze się jedzie. Teraz już równo byle do mety. No.
Jak piach, to nie piach. Ty, no miałeś już tak nie zapierdzielać, a pozrywałeś chłopaków. <laughs> Trzeba zaoszczędzić siły pod wiatr, nie?
No, no teraz przypnę.
Jak tam? Ten na końcówce może być trochę pod górę, nie? Ogólnie z jakieś tysiąc metrów przewyższenia jest. Dobrze jedziesz, dobrze. I patrz, nawet podjazd mi Wahoo pokazuje.
No?
Nawet podjazd mi Wahoo pokazuje.
Nie gadnij mnie.
<laughs> No Wahoo jest bardziej czułe pod tym względem. Mamy aż, dzie- aż dziesięć metrów przewyższenia.
Rzuci to mały. Oj.
Nie wiem, czy damy radę.
To to straszne. Fajny rower.
Dawaj, dawaj, zaraz szczyt. Dobrze, dobrze. Dobra, cztery godziny, średnia trzydzieści, czyli sto dwadzieścia kilometrów. O, musimy uważać. Staliśmy tylko we dwóch. Dobra. Jedzie się dobrze. Jesteśmy w Sierakowie. O, wziąłem kawę. Co, zaraz nawrotka pewnie jakoś.
Za czas?
Mówię, zaraz jakaś nawrotka. Ta, w prawo i, i pod wiatr. Jakby się przydała ścieżka, to nie ma, nie? <laughs>
Znaczy to ogólnie, nie wiem, jakoś tak ludzie dziwnie projektują te, te ścieżki dla, dla rowerów.
A. Pani, proszę, dzień dobry. Ja już tędy jechałem chyba tydzień temu. Tak mi coś świta. Cześć, cześć. Ja bardziej muszę się rozebrać niż zrobić przerwę. Muzyczka gra, można się bawić. Dziękujemy bardzo, miłego dzionka.
Uwaga. Byłem tędy tydzień temu, tu trzeba środkiem. Na Robańku tutaj jechałem. Ciekawe, czy tam dalej skręcimy w prawo na ten.
Szybka pauza. Powiem wam szczerze, że gonimy tego pierwszego, gonimy. Dogonić nie możemy. Nie wiem. Nie jest tak łatwo. Jakiś mocny zawodnik się trafił. No ale dobra. Chwila przerwy, jazda dalej. Ale tutaj te szuterki to jest no coś pięknego. Normalnie poezja. Dobra. Jedziemy dalej.
Trzeba uważać, bo trzydzieści na godzinę ograniczenie. Taka fajna miejscóweczka, żeby odpocząć. A nawet, no nie bardzo, żeby odpocząć, to tak.
Nie za bardzo, do mogiły.
<laughs> Już były jakieś przebłyski asfaltu, już myślałem, że tak zostanie. Ja, nareszcie asfalt. O Boże, nie wiem, jaki to był długi, długi odcinek. Prawa wolna. Lewa stop, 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 stop.
Złotoryjsko.
Tam chyba, tak. Jaki ładny mostek. Dobrze, jest dobrze, już niedaleko. Taka górka to nie górka. Lewo. Piaski. Lewa, lewa. Dzięki. Jedzie równym tempem cały czas. Ale musi być zdeterminowany. I dzięki. Sorry? Uwaga. Jeszcze trochę ich będzie. Dawaj na hopę! No, kolega jest bardziej techniczny i próbuje mi odjechać. Wie, że lepiej sobie radzi w takim terenie. No ale dobra. Zobaczymy. Nie mam już jakoś mega chęci na ściganie się. Hubert wykonał ogromną robotę, więc czy ja wiem, czy chce mi się z tym ścigać. Ja swój cel dzisiaj zrealizowałem. Da, nie śpieszy mi się. To już się normalnie jedzie. Może trzeba będzie jechać na górę. A, ładnie. Uwaga. Dzięki. pięć kilometrów do mety. Płyty, I like it. To jest coś dla mnie.
Witamy na mecie.
No. O, co ty mi uciekałeś? I tak bym cię puścił.
czterdzieści. Gratulujemy panu.
No. Graty. To ty nam tak uciekałeś, co?
Cały czas.
Kurde, nie mogłeś poczekać?
Czułem wasz oddech, cały czas wasz oddech czułem. Ale dawało motywację, więc spoko. No ale tak wy wystartowaliście o szóstej czy siódmej już
Spoko.
Gratulacje dla pana.
nawet.
Dobra, dzięki.
Później wy, wy, wystartowaliście.
Tak, szósta pięćdziesiąt pięć.
No, bo ja szósta czterdzieści, więc i tak jesteście.
No.
Prawie dogoniliście, to byście jeszcze przegonili, to by było dwadzieścia kilo.
No tak, tak. Niepotrzebnie naprawdę uciekałeś. Mi nie, za...
Wiesz co?
Mi nie zależało na wygranej, <laughs> naprawdę. Ja mówię...
Ale ten fragment jest akurat e, obok e, miejsca, gdzie ja mieszkam i po prostu ja go znam.
<laughs> Ja właśnie widziałem, że, że ten, że po, tam ładnie poleciałeś.
Z pamięci.
Mówię, a ma obcykane wszystko, nie? A ja tam mówię, nie będę, nie będę ryzykował, bo... Po co? Dziękuję. Mówię, dla mnie się dzisiaj liczyło jedno, było zrealizowane już po dwóch i pół.
Nie no, dogoniłem go w końcu.
Tak, tak.
Dokładnie.
Zdrówko.
To tak.
Może już wypiłeś. Dobra, teraz tu jest bio. Tu jest to. Od groma żeli.
No cześć byku, gratulacje.
O, jesteś.
Jestem. Ja dzisiaj sto pięćdziesiąt na zakończenie.
Dobra.
Ile ta kobieta ma za mną czekać?
Dobra.
Zawsze czekała te dwanaście godzin, to niech raz poczeka krócej, nie?
<laughs> No musisz ty więcej trenować, żeby szybciej jeździć, a nie tam po dwanaście godzin. Kurwa. Dobra, takie szybkie podsumowanie na e, gorąco. E, ukończyłem na drugim miejscu, jestem bardzo zadowolony, e, bo no, wjechało się dzisiaj mocno. Jakieś e, przez dziewięć godzin jakieś dwieście trzydzieści watów mocy znormalizowanej. Cel był jeden i, i się udało. E, trzy lata na Robinsonadzie Toruńskiej to próbowałem, się nie udało, <clears throat> a udało się to w Poznaniu, w Wielkopolsce, na nieznanych mi terenach, raczej e, można powiedzieć, że trochę znanych, no bo tydzień temu jechałem Robajka i było parę fragmentów, gdzie się pokrywały, ale e, trasa sztos, bardzo dużo szuterków premium, ale był jeden odcinek taki, że jechało się po szutrach i aż już mi się naprawdę żygać chciało. Był taki, wcześniej był taki dłuższy odcinek asfaltowy i mówię, trochę tego asfaltu za dużo, a później jak wjechaliśmy w szutry, to mówię nie, nie, <laughs> już ile można. No, ale dobrze, dobrze. Był taki malutki kryzysik na około tam sześć z kawałkiem. E, dobrze, że sobie wziąłem wtedy żela z kofeiną i przywrócił do sił. I później już się fajnie jechało, tak cały czas e, jechaliśmy po zmianach. E, zmiany były dosyć mocne.
No, nikt się, nikt się nie oszczędzał. E, Hubert jest stąd i dobrze znał końcówkę, ale no nie będę tego tłumaczył, no bo oczywiście e, jakbym chciał, to mógłbym sobie też objechać i to, i to sprawdzić, ale nie na tym mi naprawdę za, zależało. Gratuluję Hubertowi, bo powiem szczerze, że mu się należało. Też zrobił kawał ogromnej roboty dzisiaj, e, miał mocną nogę, więc e, co? No. Fajna, fajna rywalizacja na dobrym poziomie i to mnie właśnie cieszy. O takie coś właśnie mi chodziło, żeby jak najdłużej fajnie popracować, nie siedzieć na kole, udawać, że się nie ma siły, a później na przykład z niego wyskoczyć albo, albo co innego. No, fuksło mi się, że chłopaki <laughs> mnie ostrzegli właśnie o tych trzydziestu pięciu minutach w strefie ochronnej, bo to było w Łodzi i tak właśnie się zdziwiłem, że tutaj nie ma, ja po prostu komunikatu startowego nie doczytałem na, <laughs> do końca, nie? A to właśnie było e, gdzieś kawałeczek dalej, więc spoko, fajne. To też jest mega rozwiązanie, nie trzeba się śpieszyć przez miasto. Ja się trochę śpieszyłem, e, ale na szczęście nie przejeżdżałem na czerwonych światłach, więc e, no. No, co mnie zdziwiło, że Rafał Kwiatkowski był ze mną w grupie zapisany, to jeszcze jak patrzyłem, bo w poniedziałek jeszcze wstawiałem na relację, a wczoraj jest, patrz, e, <clears throat> patrzę, że jest dziesięć minut wcześniej. Pewnie miał jakiś sprytny plan, e, ale nie wyszedł, bo dwie i pół godziny e, mi zajęło e, od momentu tutaj wyjazdu z miasta, żeby go dogonić. Tak mniej więcej planowałem, że dwie trzy godzinki, więc uśredniając dwie i pół co do minuty. No. Jestem mega, mega zadowolony. E, czas spakować rower, pójść coś zjeść, iść na dekorację i wracać do domu, bo jeszcze o, <clears throat> już siedemnasta, a trzy godziny jazdy do domu jeszcze samochodem. Ale jeszcze nie jestem jakiś mega ujechany, więc zobaczymy, co będzie za tydzień.
Trzecie miejsce zajął Michał Komorowski.
Nie, nie trzeba, nie trzeba.
Brawo, zapraszamy na podium. Drugie miejsce dziewięć godzin dwadzieścia dwie minuty dwadzieścia sześć sekund, Patryk Wrona. Brawo. I pierwsze miejsce dziewięć godzin dwadzieścia jeden minut czterdzieści osiem sekund, Hubert Schild. Brawo.